To jest elektrownia jądrowa w Zaporożu. Jak widzicie na ekranie, jest ona na pierwszej linii frontu. Na zachodzie rzeki znajdują się siły ukraińskie, a na wschodzie rzeki są Rosjanie, którzy obecnie kontrolują elektrownię. Rosja nie chce tego oddać, a Ukraińcy nie chcą, aby Rosja to miała. Teraz Stany Zjednoczone Ameryki twierdzą, że ta elektrownia powinna należeć do nas. W tym filmie omówimy, co czyni elektrownię tak istotną i dlaczego Putin obawia się, że Ukraińcy mogą tam wyprodukować broń jądrową. Zacznijmy od tego, dlaczego Stany Zjednoczone Ameryki chcą przejąć nad nią kontrolę.
To jest dość sprytne, to bardzo innowacyjne. Jeśli Stany Zjednoczone Ameryki będą je posiadać i zarządzać nimi, personel z Stany Zjednoczone Ameryki będzie oczywiście na miejscu. To w pewnym sensie gwarantuje, że nie staną się celem. Zapewnia to również, że te elektrownie będą działać, a Rosja będzie dużo bardziej niechętna do wejścia tam. Jeden oczywiście to był problem. Mieli trafione elektrownie jądrowe. Oczywiście wielkim strachem jest, wiesz, mówią o Ukrainie. To jest ziemia Czarnobyla. To miejsce, gdzie doszło do największego wypadku jądrowego w historii. Więc oczywiście to był duży problem, a także ciągle zdarzało się, że ich prąd był wyłączany. Jedną z rzeczy, o której nie mówi się zbyt wiele w wiadomościach, jest to, jak często ich system sieciowy padał z powodu tych uderzeń. Przekazanie go Stanom Zjednoczonym naprawdę mocno obciąża Rosję. Czy chcesz bezpośrednio zmierzyć się ze Stanami Zjednoczonymi? Czy chcesz zaatakować coś, co należy do nich? Czy chcesz zaatakować coś, gdzie zabijesz personel amerykański? To jest zupełnie inna sytuacja niż ta, która jest teraz. Uważam to za bardzo innowacyjne, uważam to za kreatywne. To pierwszy raz, kiedy słyszę coś takiego w całym tym konflikcie, ale z drugiej strony coraz częściej pojawiają się kwestie transakcyjne, wiesz, jak umowa dotycząca minerałów i tak dalej.
Elektrownia jądrowa w Zaporożu jest jedną z największych elektrowni jądrowych na świecie. Jeden jest największa w Europie. Od początku 2022 roku, gdy Rosja po raz pierwszy anektowała elektrownię, nie słyszeliśmy o niej zbyt wiele. Teraz wydaje się, że elektrownia jest znowu tematem dyskusji. Tym razem elektrownia wydaje się być związana z umową dotyczącą kluczowych surowców mineralnych, o której administracja Trumpa i Ukraińcy już rozmawiali. Jeśli możecie, zasubskrybujcie kanał klikając przycisk, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami geopolitycznymi. Zaczynajmy. Podczas tych negocjacji Ukraina poinformowała Stany Zjednoczone, że przetwarzanie minerałów będzie możliwe tylko wtedy, gdy zakład wróci pod ukraińską kontrolę. Na ten moment rosyjskie siły znajdują się wewnątrz zakładu i nie mają zamiaru oddać go z powrotem Ukrainie. Trump zaproponował nowe rozwiązanie. Stany Zjednoczone Ameryki powinny być właścicielem zakładu. Idea tego planu zakłada, że Rosja byłaby bardziej skłonna do ustępstw, gdyby kontrolę przejął ktoś inny niż Ukraińcy, a Ukraina może być bardziej otwarta na to, ponieważ nie robią tego Rosjanie.
Ale jak możecie zobaczyć z tego raportu od nikogo innego jak Jasona J. Smarta, Rosja już odrzuciła plan pokojowy Trumpa. Dyrektor rosyjskiej elektrowni jądrowej w Zaporożu oświadczył, że tylko Rosja będzie sprawować nad nią kontrolę. Należało to do własności Federacji Rosyjskiej. Rosja jest już w kłopotach, ponieważ Ukraina już w pewnym sensie zgodziła się na plan Stany Zjednoczone Ameryki i Ukraina chce zaangażowania Stany Zjednoczone Ameryki, aby uruchomić elektrownię. Oto Zelensky mówi o tym publicznie.
Było pytanie o elektrownię jądrową. Pytanie nie dotyczyło sieci elektrowni jądrowych. Sprawa dotyczyła wyłącznie elektrowni, która obecnie jest tymczasowo okupowana. Jeden, jak wiesz, jest w niebezpieczeństwie, ponieważ Rosja jest tam z bronią i nie działa ponownie, ponieważ Rosja ją trzyma, okupuje ją, jest z nią całkowicie nieznajoma. Jeden pytanie, czy jesteśmy w stanie przywrócić tę stację? Moim zdaniem powiedziałem, że sama stacja to za mało, ponieważ musi być odpowiednia infrastruktura, musi być dostawa wody i również personel techniczny. Jeden to jest wiele kroków, aby upewnić się, że w ciągu jednego punktu, 5 do 2 do 2 punktów 5 lat, zakład zaczyna przynosić pieniądze. Przynosząc to, co ma przynieść pod względem energii elektrycznej, przede wszystkim dla ludzi, a to jest wizja. Jeden zapytałem prezydenta, co jeśli jest zrozumienie, że Ameryka może to przywrócić? Powiedziałem mu tak, jeśli można to zmodernizować, zainwestować i tak dalej. Jesteśmy gotowi omówić to z tobą, ale rozmawialiśmy wyłącznie o jednej stacji, która jest tymczasowo okupowana przez Rosję.
Teraz wiem, że to, co powiedział Zelensky, niekoniecznie oznacza, że jest otwarty na amerykańskie właścicielstwo elektrowni, ale w przeciwieństwie do Rosji nie odrzuca bezpośrednio planu Trumpa. Powodem, dla którego Zelensky jest tak otwarty na to, jest fakt, że jest to sytuacja korzystna dla Ukrainy. Elektrownia jest już pod kontrolą Rosji, a aby ją odzyskać, Ukraina musiałaby zapłacić wysoką cenę w postaci ludzkich żyć i prawdopodobnie katastrofy nuklearnej. Ponieważ, widzisz, to co zrobiła Rosja, to umieściła swoje wojska wewnątrz elektrowni, ponieważ Putin zdaje sobie sprawę, że nikt nie zaatakuje elektrowni. Nikt nie chce powtórki Czarnobyla. Co gorsza, Putin wykorzystuje elektrownię jako wyrzutnię dla dronów i pocisków, a prawdopodobnie także przechowuje je tam. Bo ostatecznie nikt nie zaatakuje elektrowni. Więc jest całkiem bezpiecznie mieć tam wszystkie ważne, cenne aktywa wojskowe. Dlatego Rosja nie chce zrezygnować z elektrowni w negocjacjach, bo wie, że Ukrainie będzie niezwykle trudno odzyskać ją w walce, mimo że znajduje się tuż na linii frontu.
Tutaj mamy Keitha Kellogga, generała Keitha Kellogga, który wyjaśnia znaczenie elektrowni w zawieszeniu broni i umowie pokojowej.
Trump jest biznesmenem i wspomniałeś o Zaporożu. Więc on mówi, niech Stany Zjednoczone Ameryki przejmą te elektrownie jądrowe, takie jak Zaporoże, które kontroluje Rosja. Czy celem jest zapewnienie bezpieczeństwa Ukrainy?
Zauważasz to, no kiedy mówią, że on chce prowadzić elektrownię jądrową, wiesz, że powiedział, ale przegapiłeś to. To jest w obwodzie lub stanie Zaporoża. Jeden jest to największa elektrownia w Europie, dostarcza 1/3 energii dla reszty Ukrainy. A prezydent powiedział, że jeśli to kontrolujemy, to pomaga nam nie tylko zabezpieczyć część Zaporoża i okolic, ale także daje nam pewność bezpieczeństwa. Więc prezydent myślał jak w trójwymiarowym szachach. To właśnie o tym mówiło wielu ludzi w kontekście prowadzenia elektrowni. Sprawa jest znacznie głębsza i dokładnie taka, jak ją przedstawiłeś. Ciekawe, że Zelensky od razu to dostrzegł. Zelensky powiedział, że to niezły pomysł i w pewien sposób się na to zgodził.
Bądźmy szczerzy, nie chodzi wyłącznie o bezpieczeństwo Ukrainy. Elektrownia to wielki atut. Przed wojną produkowała 1/3 energii elektrycznej Ukrainy. Więc oczywiście, jeśli Stany Zjednoczone Ameryki posiada elektrownię i wróci do tego poziomu po wojnie, Stany Zjednoczone Ameryki będzie zadowolone z całego zarobionego pieniądza. Teraz wiele prorosyjskich kont próbuje przedstawić tę wiadomość tak, jakby Ukraina chciała odzyskać elektrownię, ponieważ Ukraina chce stworzyć broń jądrową przy użyciu materiałów z elektrowni. W rzeczywistości to jest dalekie od prawdy. Ponieważ gdyby Ukraina naprawdę chciała stworzyć broń jądrową, to nie potrzebowałaby z powrotem elektrowni jądrowej w Zaporożu. Ma już pod swoją kontrolą 3 elektrownie jądrowe i mogą łatwo zdobyć dowolny materiał, którego chcą, z tych elektrowni, które posiada elektrownia jądrowa w Zaporożu. Ale jak wszyscy bardzo dobrze wiemy, Rosja nie pozwala prawdzie przeszkodzić w rozpowszechnianiu swoich fałszywych informacji. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow twierdzi, że Ukraina chce, aby Stany Zjednoczone Ameryki zrzuciły bombę atomową na Rosję i tylko taki pokój zaakceptuje.
Zelensky publicznie mówi, że nie chce żadnego zawieszenia broni, dopóki Amerykanie nie dadzą mu żadnych gwarancji, że zniszczą Rosję za pomocą broni jądrowej. Teraz to niepoważne.
Zanim przejdziemy dalej, niedawno przekroczyliśmy 1 000 000 subskrybentów. Od tego czasu jesteśmy zasypywani mailami z pytaniami i radami na temat rozwijania kanału na YouTube bez pokazywania twarzy. Mimo że staram się odpowiadać na każdy pojedynczy e-mail, czasami po prostu zabierają mi zbyt dużo czasu lub zadają to samo pytanie, na które już wcześniej odpowiadałem. Dlatego umieściłem wszystkie moje porady dotyczące YouTube w jednym darmowym obozie treningowym. Jeśli chcesz założyć własny kanał, możesz zapisać się na ten obóz treningowy, klikając link w opisie lub skanując kod Quick Response na ekranie. Dzielę się wszystkimi potrzebnymi informacjami i odpowiadam na pytania dotyczące Faceless YouTube.
Nie zapominajmy, ile razy w ciągu ostatniego roku Putin mówił, że Rosja nie boi się użyć posiadanych przez nią broni jądrowych. Teraz nagle Rosja tak bardzo martwi się, że Ukraina zdobędzie broń jądrową, podczas gdy w rzeczywistości Zelensky publicznie stwierdził, że Ukraina nie ma zamiaru dążyć do strategii nuklearnej. Do tego zaraz przejdziemy, ale przedtem Rosja powinna martwić się o to, że inne kraje na jej granicy zdobędą broń jądrową. Tym krajem jest nikt inny, tylko Polska. Tutaj mamy premiera Polski, który mówi, że Polska poważnie rozważy posiadanie odstraszania nuklearnego.
Polska musi sięgać po najnowocześniejsze możliwości, w tym te związane z bronią jądrową i nowoczesną bronią niekonwencjonalną. Stąd też stajemy przed bardzo poważnym wyścigiem. Jeden jest to wyścig o bezpieczeństwo, a nie wyścig do wojny.
Teraz Polska ma dobry powód, aby stworzyć tę odstraszającą siłę. Jeśli spojrzymy tylko na najnowszą historię, zdamy sobie sprawę, że Rosja ma zwyczaj inwazji na Polskę i to właśnie dlatego Polska musiała siłą dostać się do NATO, aby zapewnić odstraszanie przed przyszłą inwazją rosyjską. Teraz, jak Polska dołączyła do NATO, to dzika historia, która zasługuje na osobny film. Polska musiała grać w gry polityczne, gry nuklearne i gry minowe z ówczesnym prezydentem Billem Clintonem, aby dostać bilet do NATO. Ale teraz Polska czuje się nieco niepewna co do odstraszania NATO. Niedawno mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdy główny sojusznik NATO, Stany Zjednoczone Ameryki, odciął pomoc i wsparcie wojskowe dla Ukrainy i sojuszników, a takie rzeczy to nie są dobre wiadomości dla krajów znajdujących się tuż przy granicy z Rosją. Wiedzą, że 1,6 miliona żołnierzy na granicę pod pretekstem ćwiczeń i rozpocząć specjalną operację wojskową. To właśnie dlatego Polska chce stworzyć odstraszanie nuklearne. Czy możemy ich winić, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że telewizja Kremla prowadzi takie rozmowy?
Jedno jest tutaj pewne. Macron podąża ścieżką dobrze znaną w latach 30. XX wieku, która prowadzi tylko do jednej rzeczy. Każda wojna z Rosją kończy się kilkoma oczywistymi wynikami. Podział Polski i fakt, że rosyjski żołnierz ląduje w stolicy kraju, który zdecydował się na wojnę z Rosją. Jedyna rzecz, do której apeluję do potomków moich towarzyszy, ponieważ rzeczy się zdarzają. Proszę nie odchodź. Tym razem nie powtarzaj błędu Gorbaczowa. Jeśli dotarliśmy i postawiliśmy flagę, musimy wytrwać do końca. Bez gestów dobrej woli. To był zły pomysł, aby Chruszczow okazał gest dobrej woli wobec Finlandii w tamtym czasie. Jeden do dnia dzisiejszego wszyscy zmagamy się z konsekwencjami tego, co zrobili Gorbaczow i Jelcyn.
Jako część NATO Stany Zjednoczone mają już swoje broń jądrową rozmieszczone w 5 różnych krajach europejskich. Należą do nich Włochy, Niemcy, Turcja, Belgia i Holandia. Niestety dla Polski wygląda na to, że Stany Zjednoczone nie są skłonne podzielić się swoją ochroną jądrową z narodem polskim. Ponieważ właśnie wiceprezydent Juris Dr. Vance powiedział to w telewizji narodowej.
Prezydent Polski poprosił dzisiaj Stany Zjednoczone o rozważenie rozmieszczenia broni jądrowej w Polsce jako tarczy przeciwko przyszłej agresji rosyjskiej. To ma miejsce podczas dzisiejszego spotkania prezydenta Trumpa z liderem NATO. Co może się wydarzyć na tym froncie? Czy to nie sprowokowałoby Rosji do odstąpienia od jakiejkolwiek umowy z Ukrainą?
Nie rozmawiałem z prezydentem na ten konkretny temat, ale byłbym zszokowany, gdyby popierał rozszerzenie zasięgu broni jądrowej dalej na wschód Europy. Musimy być ostrożni, Laura.
Na szczęście Francja jako kraj nuklearny zdaje sobie sprawę z zagrożenia, jakie Rosja stanowi dla bezpieczeństwa Europy. To właśnie dlatego Francja była pierwsza, która rozpoczęła tę rozmowę. Francja zamierza podzielić się swoją tarczą nuklearną i objąć ochroną innych sojuszników narażonych na rosyjskie zagrożenie. Francuski prezydent Macron podzielił się tą myślą.
Musimy dokonać nowych wyborów budżetowych i dodatkowych, niezbędnych teraz inwestycji. Poprosiłem rząd o jak najszybszą pracę. Będą to nowe inwestycje, które wymagają mobilizacji prywatnych finansów, ale także finansów publicznych, bez zwiększania podatków. Do tego będą potrzebne reformy, wybory, odwaga. Nasza zdolność do odstraszania nas chroni. Jest kompletny, suwerenny, francuski od początku do końca. Od 1964 roku wyraźnie zawsze odgrywał rolę w zachowaniu pokoju i bezpieczeństwa w Europie. W odpowiedzi na historyczne wezwanie przyszłego kanclerza Niemiec postanowiłem otworzyć strategiczną debatę na temat ochrony naszych sojuszników na kontynencie europejskim przez naszą odstraszanie.
Na koniec premier Polski ogłasza, że już prowadzi rozmowy z Francuzami, aby znaleźć sposób na rozszerzenie nuklearnej tarczy. Aby omówić dokładniej koncepcję proponowaną przez prezydenta Francji.
Chcemy mieć własne broń jądrową. Tak to brzmi z twoich słów. Czy będziemy dążyć do nich? Jak powinniśmy interpretować twoje słowa? Jak wiesz, jest ta francuska propozycja. Studujemy to bardzo dokładnie, ponieważ chciałbym przede wszystkim szczegółowo wiedzieć, co to oznacza, pod względem tego, kto miałby władzę nad tymi bronią. Brytyjczycy mają dzisiaj problem. Nie mogą używać swoich broni jądrowych bez udziału Amerykanów. To może nie być duży problem. Ale mimo to, jeśli wydajesz miliardy, cóż, w przypadku Francji to prawdopodobnie 14 miliardów euro rocznie tylko na utrzymanie. Więc to są bardzo poważne rzeczy. Więc jeśli ktoś zdecydowałby się to zrobić, warto upewnić się, że to jest w naszych rękach i że to my decydujemy.
Nie zamierzam tutaj definiować aspektów technicznych, ale obserwując uważnie i konsultując się z Ukraińcami, przede wszystkim na temat tego, jakie rodzaje broni są najbardziej przydatne i w które nowoczesne technologie warto inwestować. Jeden, jak widzimy z tego, co teraz spotkało Ukrainę, jak stali się ofiarą agresji, ponieważ przekazali broń jądrową, którą kiedyś posiadali. Więc to jest być może źle sformułowane pytanie. Dziś jest jasne, że bylibyśmy bezpieczniejsi, gdybyśmy mieli własny arsenał nuklearny. To jest poza wszelką wątpliwość. Jednak droga do tego byłaby długa i musiałby być również konsensus. Musiałoby to dać nam poczucie bezpieczeństwa. Nie chodzi o to, aby się spieszyć, ale na pewno to przeanalizujemy, a także wykorzystamy nasze możliwości technologiczne i naukowe we współpracy z innymi. Wykorzystamy nowe europejskie fundusze, by myśleć bardzo nowocześnie. Zamiast tego kupimy tylko niezbędne rzeczy. Upewnimy się, że dokonamy mądrych wyborów i zainwestujemy w to, co jest najbardziej nowatorskie. Żadne opcje nie są wykluczone.
Teraz jednym krajem, który nie mówi o broni jądrowej, przynajmniej na razie, jest Ukraina. Ukraina zdaje sobie sprawę, że poruszenie teraz tematu broni jądrowej na pewno opóźni pokój i bardzo możliwe, że przedłuży wojnę jeszcze dłużej. Dlatego Ukraina była bardzo jasna, że nie ma zamiaru zdobywać żadnej broni jądrowej, ani nawet dążyć do tego pomysłu. Ukraina pragnie tylko gwarancji bezpieczeństwa NATO. Mówiliśmy o tym wcześniej, więc oto ten fragment. Ukraina chce broni jądrowej, aby chronić się przed Rosją. Takie wiadomości krążyły wczoraj cały dzień po słowach Zełenskiego. Sprawdź sam.
Więc jak możemy uwierzyć w ten dokument? Jak możemy zaufać partnerom, którzy gwarantowali ochronę naszej integralności terytorialnej i suwerenności? Odpowiedź jest bardzo prosta. Czy to działa? Nie, ten dokument nie działa. Czy działają inne główne umowy partnerskie z Rosją? Nie, to nie były tylko umowy między Ukrainą a Rosją, ale także między Ukrainą a wszystkimi jej partnerami. Więc ogólnie rzecz biorąc, żadne z tych umów nie powiodły się. Które z tych dużych krajów? Wszystkie mocarstwa nuklearne były dotknięte? Wszystkie? Nie, tylko Ukraina. Kto oddał broń jądrową? Wszyscy? Nie, tylko jeden to zrobił. Ukraina. Kto jest dzisiaj w stanie wojny? Ukraina. Jeden tak się okazuje, że w rozmowie z Donaldem Trumpem powiedziałem mu, że to tak działa. Jaka jest rozwiązanie? Albo Ukraina będzie miała broń jądrową, a wtedy będzie to dla nas obrona. Powinniśmy mieć sojusz taki jak NATO. Nie mamy dzisiaj żadnych skutecznych sojuszy. Kraje NATO nie są dzisiaj w stanie wojny. Członkowie NATO nie są w stanie wojny. W krajach NATO wszyscy są żywi, dzięki Bogu.
Dlatego wybieramy NATO, a nie broń jądrową. Wybieramy NATO.
Po doniesieniach mediów, jakoby Zelensky stwierdził, że Ukraina chce posiadać broń jądrową. Putin natychmiast oświadczył, że Rosja tego nie zaakceptuje. Za chwilę wam to pokażę, ale najpierw jak zawsze kliknijcie przycisk lubię to poniżej. Nasze filmy krytykujące Rosję są czasami negatywnie oceniane przez rosyjskie boty, więc wasze polubienia niesamowicie nam pomagają w algorytmie. Teraz najpierw chciałbym dostarczyć trochę kontekstu do tego, co właśnie powiedział Zełenski. Mówi o Memorandum Budapeszteńskim, podpisany przez Stany Zjednoczone Ameryki, Wielką Brytanię i Rosję. Wszystkie trzy kraje zapewniły Ukrainie gwarancję bezpieczeństwa w zamian za zwrot bomb atomowych, broni jądrowej, którą posiadała z czasów Związku Radzieckiego. Widzisz, kiedy Związek Radziecki się rozpadł, cztery kraje odziedziczyły cały arsenał jądrowy. Jednym z nich była Rosja, a pozostałe to Ukraina, Białoruś i Kazachstan. Teraz Białoruś i Kazachstan nie miały na początku wiele, ale szybko zwróciły wszystko Rosji. Ale Ukraina była nieco niezdecydowana i co więcej, Ukraina miała trzeci co do wielkości arsenał broni jądrowej po Stany Zjednoczone Ameryki i Rosji. Teraz Ukraina nie chciała tego oddać. Właściwie toczyły się debaty w ich parlamencie, ponieważ urzędnicy mocno wierzyli, że jeśli zrezygnują z broni jądrowej, prawdopodobnie zostaną zaatakowani przez Rosję. Z perspektywy czasu można śmiało powiedzieć, że mieli absolutnie rację. Ale w tamtym momencie Stany Zjednoczone Ameryki i Zachód byli niezwykle zaniepokojeni całym arsenałem jądrowym, który posiadała Ukraina, głównie z powodu tego, co działo się w Jugosławii. Gdy Jugosławia rozpadała się, Stany Zjednoczone Ameryki nie chciały, aby Ukraina stała się kolejną Jugosławią z bronią jądrową. Więc silnie naciskały na Ukrainę, by zrezygnowała z broni jądrowej. W zamian Stany Zjednoczone Ameryki, Wielka Brytania i Rosja dały Ukrainie gwarancję bezpieczeństwa. Jeśli granice Ukrainy miałyby zostać naruszone, wszyscy zaangażowani udzielą Ukrainie pomocy w utrzymaniu jej suwerenności. To właśnie na to odnosi się prezydent Zełenski. Jeśli Rosja nie szanowała dokumentu podpisanego w Memorandum Budapeszteńskim, jak Ukraina może oczekiwać, że Rosja przestrzega jakiejkolwiek przyszłej umowy pokojowej, która jest podpisana? Dlatego prezydent Zełenski uważa, że dla Ukrainy jedynym sposobem na bezpieczeństwo przed Rosją jest posiadanie broni jądrowej lub członkostwo w NATO. A potem dodaje, że Ukraina nie chce broni jądrowej, wybiera drogę NATO, chce być w NATO. Posłuchaj jeszcze raz ostatniej części, bo naprawdę chcę to podkreślić. Mówi to na końcu w klipie.
W krajach NATO wszyscy żyją, dzięki Bogu. Jeden dlatego wybieramy NATO, a nie broń jądrową.
Wybieramy NATO.
Oczywiście Putin nie zamierzał zmarnować tej wiadomości. Wykorzystał to ponownie, aby przypomnieć Zachodowi, że Rosja to supermocarstwo. Posłuchajcie sami.
To jest kolejna prowokacja. W nowoczesnym świecie nie jest trudno stworzyć broń jądrową. Nie wiem, czy Ukraina może to zrobić teraz. Dla współczesnej Ukrainy nie jest to łatwe. Ale ogólnie nie ma tam dużych trudności. To oczywiste, jak to zrobić. Więc to jest niebezpieczna prowokacja, ponieważ każdy krok w tym kierunku spotka odpowiednią reakcję. Po drugie, po trzecie, a co najważniejsze, polityczne kierownictwo Ukrainy wielokrotnie o tym mówiło, nawet zanim kryzys wszedł w gorącą fazę. Już wcześniej stwierdzili, że, cóż, stwierdzili to dość łagodnie, ale mimo to powiedzieli, że Ukraina powinna posiadać broń jądrową. Takie zagrożenie spotka się również z odpowiednią reakcją Federacji Rosyjskiej. Mogę od razu stwierdzić, że Rosja nie pozwoli na to pod żadnym pozorem.
Ale ostatecznie Ukraina nigdy nie twierdziła, że dąży do posiadania broni jądrowej. Zelensky po prostu przypominał rozmowę, którą miał z byłym prezydentem Trumpem. Jeden dlatego użył słowa nukes. Na koniec dnia, nawet na końcu klipu, mówi, że chcemy NATO, Ukraina chce NATO i to jest droga, którą wybierają. Ale już następnego dnia, a może tego samego, nie jestem pewien, pierwsze przemówienie było na szczycie Unia Europejska, ale na szczycie NATO w tym samym mieście. Powiedział to podczas konferencji prasowej, kiedy został o to zapytany.
Panie prezydencie, właśnie wyraźnie stwierdziłeś na szczycie Unia Europejska, że kwestia broni jądrowej pojawi się dla Ukrainy, jeśli nie będzie mogła stać się członkiem NATO. Czy w tym kontekście możesz nam powiedzieć, ile czasu zajęłoby Ukrainie zbudowanie bomby atomowej? Jeden pytanie do sekretarza generalnego. Czy zrozumiałbyś, gdyby Ukraina zbudowała bombę atomową, jeśli nie mogłaby stać się członkiem NATO? Dziękuję.
Czasami sami sobie stwarzamy problemy, tak jak właśnie to zrobiłeś. Nigdy nie powiedzieliśmy, że przygotowujemy się do stworzenia broni jądrowej czy czegoś w tym stylu. Powiedziałem, że kiedy podpisano Memorandum Budapeszteńskie przez bardzo szanowane kraje jądrowe, bardzo potężne kraje jądrowe, napisano, że Ukraina oddaje broń jądrową i Ukraina otrzyma od tych bardzo szanowanych krajów, w tym Rosji, Chin, Stanów Zjednoczonych. Tak? Że będziemy mieć naszą bezpieczną integralność terytorialną i suwerenność. To właśnie powiedziałem.
Jeden powiedziałem, że to oznaczało, że oddaliśmy broń jądrową, a ci ludzie, którzy byli wtedy naszymi partnerami, musieli dać nam gwarancję bezpieczeństwa. A potem Putin rozpoczął tę okupację nie raz, przez wszystkie te lata, podczas rewolucji, przez ostatnie 10 lat, dwa razy w ciągu ostatnich 10 lat. To oznacza, że to nie jest bardzo dobra ochrona dla naszego bezpieczeństwa, dlatego powiedziałem, że nie mam alternatywy poza NATO. To była moja wiadomość, ale nie produkujemy broni jądrowej. Proszę, nie rozpowszechniaj tych wiadomości.
Należy zauważyć, że Chiny i Francja nie podpisały Memorandum Budapeszteńskiego i nie były jego częścią. Ale zapewnili Ukrainie gwarancję w osobnym porozumieniu. Nie było to tak silne porozumienie jak Memorandum Budapeszteńskie, ale było. Jeden dlatego poruszył również temat Chin. Kolejna interesująca historia, kiedy Ukraina miała broń jądrową, miała tylko fizyczną broń jądrową, nie miała kodów do jej wystrzelenia. Kody były nadal w Moskwie lub centrali Związku Radzieckiego, gdziekolwiek to było, a Ukraina ich nie miała. Rosja je miała, ale można było się spodziewać, że gdyby Ukraina zatrzymała broń, mogłaby znaleźć sposób na jej użycie. Mogli po prostu zdjąć głowicę, przymocować ją do czegoś innego, albo jakoś w jakiś sposób mogliby to rozgryźć. Oczywiście Ukraina wyraźnie dała do zrozumienia, że nie chce promować tej nuklearnej paniki. Ale wiesz, które państwo promuje nuklearną panikę? To Rosja. Za każdym razem, gdy pojawia się jakiekolwiek pytanie o to, jak Zachód powinien pomóc Ukrainie wygrać tę wojnę lub dać im szansę na walkę w tej wojnie przeciwko Rosji, która wykorzystuje wszystko, co ma do dyspozycji, z wyjątkiem broni jądrowej, cały rosyjski rząd szybko przypomina światu, że Rosja ma broń jądrową i nie boi się jej użyć.